Ostatnio podano najnowsze statystyki Kościoła katolickiego w Polsce. I według nich 26 612 osób to księża, którzy pracują w parafiach, czy różnych instytutach, czy instytucjach. Czy to jest mało, czy to jest dużo? Nie wiem. Wydaje się, że w Polsce to jest wystarczająco. Ale czy to od ludzi zależy, ilu tych księży w Polsce będzie? No nie. Ta dzisiejsza Ewangelia pokazuje nam, że jeśli widzimy, że jest mało księży, mało powołanych do pracy w Kościele, to musimy prosić kogo? Jezus wskazuje prosto. Proście więc Pana żniwa, abym posłał robotników na swoje żniwo. Więc to Bóg decyduje o tym, ilu jest księży, ilu pracuje w danej diecezji, parafii, a nie człowiek. My mamy tylko się modlić o to, aby tych księży było wystarczająco w Polsce.